Cześć kochani, z tej strony Missus Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek. Dzisiaj przed Wami meblowanie mojego prywatnego domu w The Sims trzy. Tak kochani, zadałam bodajże, o ile mnie pamięć nie myli, na Team Scarlett pytanie do Was, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek i wypowiedzieliście się na ten temat dosyć pozytywnie, w sensie napisaliście, że tak, że fajnie, że cieszycie się, że super pomysł, więc pomyślałam sobie, że no dobra, skoro super pomysł, to to zrobię. Jak wiecie, w ostatnim tygodniu byłam chora i jeszcze mnie ta choroba troszeczkę trzyma, wprawdzie głos już mam normalny, ale jeszcze mam katar, więc czasami zdarzy się, że zaczynam mówić nosowo i inne takie typu rzeczy, zresztą co ja Wam będę opisywać, nieraz byliście chorzy, więc wiecie jak to wygląda. Dosyć mocno się poziębiłam, więc siedziałam po prostu i meblowałam sobie w The Sims trzy, a że przez projektowanie styli i inne tego typu rzeczy The Sims trzy działa jak działa, jest strasznie powolne, to zanim wybrałam odpowiednie materiały, które miałyby się znaleźć na meblach, też mi troszeczkę zeszło, więc powiem Wam szczerze, że na początku ten film wyszedł mi koło pięćdziesięciu minut, jeżeli chciałabym Wam pokazać wszystko, co robiłam tutaj, natomiast poucinałam te mniej istotne fragmenty i zostawiłam tylko to, jak mniej więcej będzie to ostatecznie wszystko wyglądało. Na start widzieliście taką małą przebitkę tego, jak ogólnie prezentuje się bryła domu i ja Wam powiem, że ja miałam ogólnie wybudowany bardzo podobny dom, wybudowany przeze mnie, ale niestety, bo przeniosłam simów między osiedlami, bo znalazłam sobie nowe osiedle, a i to tak po instalacji systemu się stało, że no troszkę mi się te save'y posypały, ale udało mi się odratować rodzinę, tylko może nie jej wspomnienia i inne tego typu rzeczy. No to postanowiłam, że no skoro tak się stało, to wprowadzimy się do zupełnie innego osiedla, troszeczkę mniejszego osiedla, ale też zawierającego wszystkie sobie elementy, jakie lubię, czyli po prostu, wiecie, wszystkie dodatki jakby na jednym osiedlu. Ja tak lubię, bardzo lubię tak grać, nie lubię mieć tego podzielonego, że tylko część tu i część tu i część tu, więc nie grywam raczej w tych osiedlach stworzonych przez E A. Bardziej pobieram sobie właśnie je z internetów. <laughs> No i no niestety nie mogłam tego domu przenieść na tę działkę, którą tutaj widzicie, która bardzo mi się spodobała, bo ja bardzo lubię robić molo przy domu, lubię mieć jakieś takie łódeczki i inne tego typu rzeczy. No skoro nie mogłam tego przenieść, to musiałam sobie poradzić inaczej i zaobserwowałam, że na tej działce, której, którą chciałam, jakby koło niej znajduje się pewien dom, który bardzo przypomina ten mój i to właśnie ten dom, który teraz mebluję. Trochę go przerobiłam, przerobiłam mu jakieś tam tynki, elewa-, właściwie elewację, dach, dodałam coś od siebie, pozmieniałam okna, wiecie, troszkę bryłę, czy też ułożenie pomieszczeń, ale pomyślałam sobie, że bez sensu jest budować kolejny dom, kiedy ten naprawdę już wszystko to, co powinien ten dom, który sobie wymyśliłam dla tej rodziny spełniać, spełnia, czyli w sensie to taka amerykańska bardzo um, bryła budynku. Dobra, dodałam tylko molo od siebie, bo tam nie było molo, tam było wprawdzie taki jakby ogródek, który wychodził na to jezioro, bo to jest jezioro, kochani, wprawdzie tam istnieje, jest morze, czy tam rzek, nie, rzeka, morze? Nie, ogólnie na tym osiedlu jest morze, ale tam, gdzie my mieszkamy, gdzie mieszkają moi simowie, jest takie zamknięte jezioro i pomyślałam sobie, że to będzie fajnie, bo będą mieć takie jakby prywatne jeziorko za domem i będą mogli sobie pływać tymi łódkami po tym jeziorze, więc i ogólnie sobie pływać, więc stwierdziłam, że to jest fajne, naprawdę fajna działka i muszę ją wykorzystać. Jeżeli jesteście ciekawi, jak mniej więcej na razie z zewnątrz będzie prezentował się ten dom, to będziecie mieć jego zdjęcie na sam koniec tego filmu. Tylko chciałabym powiedzieć, że ja na razie jeszcze tego z zewnątrz nie robiłam, czyli on za bardzo nie ma ogrodu, ani to molo nie jest jeszcze wykończone, ani nic, więc po prostu chciałam tak mniej więcej Wam pokazać, jak prezentuje się bryła, żebyście też zdawali sobie z tego sprawę. Odnośnie tego meblowania chciałam tylko Wam jeszcze powiedzieć, wydaje mi się, że to są dość, dość istotne kwestie, że y, pojawiają mi się ogólnie w The Sims trzy mody, ale te mody sobie pobierałam zupełnie inne niż te, które ogólnie miałam pobrane do tej części. Jakoś, nie wiem, nie posiadałam zbyt fajnych modów do trójki, więc ym, musiałam sobie wszystko jakby od nowa pobierać. Starałam się tam wprawdzie wykorzystywać rzeczy z gry, ale mm, troszeczkę mam taki problem, że o ile ja dosyć lubię mody z, czy mody, Boże, obiekty z dwójki i trójki, nie mam nic do nich, często je wykorzystywałam, o tyle właśnie są dla mnie strasznie takie opatrzone i ograne, więc lubię sobie coś pobrać z modów, a wiecie, że ja lubię mody, tylko w czwórce coś jest, nie wiem, coś mi się tam um, nie tak poukładało i nie lubię modów w czwórce meblowych i tych alfa do rozgrywki, natomiast trójce, dwójce je stosuję, więc jakbyście się pytali, no to większość rzeczy będzie tutaj właśnie z modów, czyli na przykład te krzesła i inne tego typu rzeczy. Właśnie widzę, jak się to zmienianie styli tnie i po prostu już mnie nerwica bierze, a to jest tylko podgląd, więc Boże, jak ja się cieszę, że w czwórce nie ma zmieniania styli, bo gdybym znowu miała siedzieć i czekać piętnaście minut, żeby zmienić fakturę z kwiatków na drewno, to by mnie nerwica złapała. Wielokrotnie o tym mówię. Ja wiem, że dużo osób lubi to projektowanie, ale ja nie czaję po prostu. To się tak tnie w tej trójce, to projektowanie, to wsiadanie do tych samochodów, jazda tymi samochodami, otwarta przestrzeń, jeszcze ci ludzie wszędzie. Gdyby ci ludzie w ogóle, nie wiem, mieli zaprojektowane konkretne drogi, nie wiem, chodzili cały czas w te same miejsca, Wiem, że to by było irytujące, ale przynajmniej może ta gra by płynniej chodziła. Natomiast właśnie te lagi z trójki to jest po prostu taka masakra. Pytałam się Was, ponieważ zakończyliśmy Barbie przynajmniej na miesiąc, ponieważ muszę mieć od niej przerwę, bo nie mam koncepcji na tego gameplaya i opowiedziałam Wam to po prostu szczerze. A zapytałam się Was, czy chcielibyście może jakąś taką serię z dwójki bądź trójki i yy, chcielibyście bardzo z trójki, tylko właśnie najgorsze jest to, że ta trójka tak chodzi, że, że nie może. Chodzi i nie może jednocześnie. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, będę próbowała. Może się coś uda. E, raczej na razie chyba będą to jako takie prywatne moje, z prywatnej mojej rozgrywki, czyli tego domu, który tutaj mebluję. Natomiast e, zrobię osobną playlistę, a właściwie jest chyba zrobiona osobna playlista do trójki. Tam wszystkie te odcinki, które się znajdują, to mniej więcej cały czas jest ta sama rodzina, z tego co pamiętam, więc jeżeli jesteście ciekawi, kto w ogóle jest w tym domu, to możecie mm, zobaczyć. A niestety rodzinę mam dosyć tutaj dużą, ponieważ miał być chłopiec i dziewczynka, ale zdarzyła się też wpadka, tak zwana, ale pomyślałam sobie, że w realnym życiu no to tak się też zdarza, więc ta wpadeczka została z nami, nie była żadnymi e, dziwnymi programami usuwana, no bo też nie jestem zwolennikiem takich rzeczy. No, także to by było tyle w temacie mojego prywatnego save'a, jeżeli chodzi o jakieś takie inne historie, bo chciałabym troszeczkę pograć w tę trójkę nie w kontekście takim rodzinnym, bo to mam naprawdę bardzo, bardzo, bardzo już ograne, ale może coś pozwiedzać, może zrobić fantastyczną postać od podstaw, czyli zamienić w coś naszego sima za pomocą jakichś tam eliksirów, innych pierdół, um, ewentualnie potem wrócić go do stanu pierwotnego, rozumiecie, takie rzeczy mi chodzą po głowie. I myślę, że <clears throat> to byłby dobry pomysł. Chodziło mi też po głowie jeżdżenie właśnie na wakacje i zbieranie różnych takich rzeczy, stworzenie sobie muzeum różnych pamiątek. Nie wiem, co o tym sądzicie, ale myślę, że to byłby w sumie fajny pomysł, ale dawajcie znać co i jak, jak wy się zapatrujecie na tego gameplaya. Jak mówię, na razie bardziej byśmy wykorzystywali tę rodzinkę, ale potem byśmy sobie pogrywali tymi dzieciakami, jak dorosną. No, więc jeżeli chodzi o trójkę, to tyle. O dwójeczce też myślałam, ale może na razie sobie darujemy. I myślałam też o jedynce i stwierdziłam, że to jeszcze zobaczymy. Tutaj w tym temacie jakoś nie będę się na razie wypowiadać. Patrzcie, gadam już osiem minut na temat kanałowy. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, ale zawsze przy okazji różnych takich wnętrzarskich spraw chciałabym um, takie rzeczy właśnie Wam omówić. Pewnie będziecie pytać o mody do tej trójki, które ja mam. I tutaj mogę Wam bez wahania powiedzieć, że po prostu wlazłam sobie na T S R i przeglądałam sobie najpopularniejsze mody z tego roku, ponieważ chciałam mieć coś dosyć w miarę takiego nowego i też takiego popularnego, dobrze zrobionego, bez zastanawiania się za bardzo.
nad tym, więc tak sobie pobierałam rzeczy, a jeżeli chodzi o ubrania i inne takie, które zobaczycie być może później, to um, wykorzystywałam wszystkie te spisy różne modów, które możecie tam znaleźć na internecie, więc e, dosyć poszłam na łatwiznę, w przeciwieństwie do The Sims cztery nie siedziałam jakoś długo nad tym, bo też jakoś e, bardziej chciałam sobie pograć, ale niestety jeszcze nie mogę, bo dom nie jest skończony, więc trochę tego e, przed nami, kochani, jeszcze będzie. No, co ja Wam tam jeszcze miałam powiedzieć? Oprócz tego, że muszę sobie troszeczkę ustawienia pozmieniać mikrofonu. Mam nadzieję, że to nie wpłynie jakoś na wielkie uderzenia i szumy podczas tego nagrania. Um, hmm, przeszliśmy już do tej sypialni, nie widzicie, bo obcięłam ten fragment, jak ona była taka błękitno-biała, ale wydaje mi się, że ostatecznie wyszła naprawdę stosunkowo fajnie, więc dawajcie mi znać, jak do tego podejdziecie. E, jeszcze jedna taka uwaga, że ja mam dla Was nagrany tylko parter tutaj, kochani. Nie będzie na razie piętra, ponieważ piętra jeszcze nie zrobiłam, a skoro nie zrobiłam, no to nie ma za bardzo co wrzucać materiału. Jest chyba tylko jedno pomieszczenie zrobione, już przygotowane pod syna moich simów, a on miał być nastolatkiem, ale potem sobie przypomniałam, że zrobiłam jeden poważny błąd, że przecież po instalacji jeszcze, po instalacji The Sims trzy tej od nowa, to miałam zmieniony wiek, bo ja zawsze sobie wiek sama dostosowuję moich simów. No i jak pozmieniałam to tak, jak powinno być, to trochę jeszcze dni jako dzieciak pożyję, więc no, trochę się wkopałam, ale nie jest jakoś z tym bardzo, bardzo źle. Coś miałam jeszcze Wam powiedzieć. W trakcie mówienia tego myślałam o tym, co mam Wam jeszcze powiedzieć, ale zapomniałam. I cholera, nie powiem Wam. Dobra, pomyślałam sobie, że z racji tego, że mamy tutaj właśnie meblowanie dosyć takie długie, popatrzę sobie na komentarze, które zostawiliście mi pod ostatnim odcinkiem Barbie, przynajmniej na razie. I już patrzę, co tutaj piszecie. Szkoda, Barbie to moja ulubiona seria. No tak jak mówię, no, rozumiem, że to jest ulubiona seria wasza, ale też musicie zrozumieć tutaj mnie, że no nie będę nagrywać na siłę, bo nie chcę robić jakichś głupich, dziwnych rzeczy w tej Barbie, kiedy nie mam pomysłu. Pierwsza seria e, opowiadała o klinice weterynaryjnej, opowiadała o tych relacjach z ludźmi z Brindleton Bay, w sensie z tą parą gejów, tam jeszcze Barbie przecież była lesbijką, pamiętacie o tym pewnie, e, więc pierwsza seria była właśnie w tym temacie, dosyć taka mocna, powiedziałabym, bo tam bardzo dużo niefajnych komentarzy się zdarzało przy okazji tego.
poruszenia tego tematu. Jak już oczywiście na live'ie chyba też o tym narzekałam, że no ciężko było, ciężko było tę serię mi prowadzić, w sensie takim, że miałam ochotę wszystkich pozabijać, którzy pisali takie rzeczy. E, natomiast rzeczy niefajne względem osób y, homoseksualnych, bo no nie wiem, znaczy dla mnie to żaden problem, ale nie wiem, nie, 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 nie zrozumiem tego, no ale dobrze. No, wracając do tematu Barbie, druga seria była serią bardziej taką rodzinną, o tych perypetiach Barbie i Blaine'a, jakichś powrotach mm, i innych takich, więc też była jakaś koncepcja. No i ja sobie dalej myślałam, żeby kontynuować to Natsu i Aurorką. Natomiast y, oni są jeszcze za mali, więc y, nie chcę już ich postarzać, żeby, nie wiem, zaczynać kolejną tutaj historię z Barbie. Wydaje mi się, że lepiej odczekać trochę. Zastanowię się, czy nie, nie będę chciała jeszcze jakiejś historii wycisnąć, że tak powiem, z Barbie. Może jakieś wyjdzie rozszerzenie fajne, do którego Barbie by się nam nadała. Więc wiecie, to jest przyjemne z pożytecznym. To nie jest tak, że Barbie stuprocentowo znika, no a przy okazji też pozwoli mi jakby ta przerwa na wprowadzenie czegoś nowego na kanale, żeby nie było jedno i to samo, bo w sumie z serii mamy tylko Barbie i R W D G, Barbie i R W D G non-stop, więc R W D G będziemy sobie kontynuować, bo tam przynajmniej różne pokolenia, natomiast Barbie, jak mówię, lepiej na razie przerwać i wrzucić coś troszeczkę innego. Mamy też przecież Audrey, więc warto, warto się jakby na tym skupić. Nie, tak myślę. Takie są moje prywatne odczucia. A to już o tym gadałam. Boże, się powtarzam. O, em, ja pamiętam stary dom Barbie i stary wygląd. Ech, jak ten czas mija. Szkoda, że Barbie się kończy, ale, pew- ale cieszę się, że będzie Audrey. Pozdrawiam. No, jak mówię, kończy się na razie. Bardzo mi miło, że się cieszę, że będzie Audrey. Tak jak wam wspominałam, że mm, Audrey pojawi się jakby chwilowo zamiast... Y, zamiast Barbie, no bo tak ciągnąć... No ale dobra, Boże, znowu się zaczynam powtarzać. Lecimy dalej. Mm, oglądałam Barbie Life in the Dream House i Tereska to akurat ten typ przyjaciółki, co ci wejdzie do wanny w czasie wesela, a przy okazji zużyje twoją ulubioną maseczkę. Przyjaciółka jak ona to skarb. Wielka szkoda, że nie dodali interakcji w czasie ślubu z pierwszym tańcem lub ogólnie taniec we dwoje, bo dawałoby to taki przyjemny smaczek do rozgrywki z zakochanymi parami. Przykro mi, że to ostatni odcinek z Barbie, ale wciąż liczę, że wrócisz do tego zapisu po jakimś czasie i wtedy rozgrywka będzie, rozgrywkę będzie prowadzić Aurora i Natsu. Nawet coś chyba wspominałaś, więc nie traćmy wiary, barboholicy. <laughs> No właśnie, nie traćcie wiary, bo jak mówię, o to wróci. To nie jest tak, że to nie wróci. Ja potrzebuję po prostu takiego odetchnięcia sobie od tej serii. Być może będę wrzucać jakieś pojedyncze odcinki, ale nie chcę, żebyście się nastawiali, że ma być ta Barbie i czekać na nią. Wiecie, bo to też was będzie denerwować i też ja będę dostawać mnóstwo pewnie pytań, kiedy Barbie wrzuć Barbie, daj Barbie, ja chcę Barbie, no i to Rozumiecie, nie? Lepiej zrobić to w ten sposób, ewentualnie jakiś tam odcinek czasem wrzucić. Mm, I ja sobie przemyślę dokładnie, co, w jaką stronę z tym gameplayem, więc tak. Przerwy też są ważne. Między sezonami waszych ulubionych serialów też macie przerwy. To nie jest tak, że wszystko jest jedno za drugim, prawda? A więc y, zobaczymy. Co my tutaj jeszcze mamy? Świetny odcinek, kocham Barbie, seria z trójeczki albo dwójeczki byłaby super. A, to te komentarze właśnie. Fajnie by było, gdybyś zrobiła rozgrywkę z trójki. Mm, co wspaniałe zakończenie. Zrób serię z The Sims dwa, please. Matko Boska, The Sims trzy. Wiesz, Karolino, że ja zawsze na tak. <laughs> Tak, no jest dużo jednak fanów The Sims trzy. The Sims dwa raczej, tak mi się wydaje, nie wszyscy moi widzowie, no bo raczej e, pff, no The Sims dwa jest starą grą. Nie sądzę, żeby miała bardzo duże grono tutaj osób mniej więcej wiekowo e, mnie bliższe. Bardziej wydaje mi się, że to są osoby już, e, które zaczynały grę może od The Sims trzy. Może nawet takie, które w ogóle nie widziały tego na oczy, ale mam nadzieję, że nie ma takich osób. <laughs> Nie no, nie dlatego, że dyskryminowała młodszych, ale dlatego, że fajnie jest jednak poznać e, poprzednie części. Ja chcę trójkę, bierz pan trójkę, The Sims trzy i czekam na House Flipper. House Flipper też się będzie pojawiać, też będzie na kanale. Także luzik. Ale zrobię sobie chyba z House Flippera e, osobną serię, ponieważ House Flippera wrzucam na razie do tego tak zwanego, mam taką playlistę luźne rozgrywki, a z House Flippera mam dosyć dużo odcinków, więc chyba fajniejszym rozwiązaniem tutaj będzie po prostu go wcisnąć do osobnej playlisty i będziemy co jakiś czas właśnie coś remontować. Bo zauważyłam, że też Wam się podoba House Flipper. House Flipper jest taki dosyć e, simopodobny, nie? Bo jednak też meblujemy, a przy okazji coś rozwalamy, niszczymy, burzymy i projektujemy, więc o, projektujemy od podstaw, więc to jest fajny pomysł, więc e, na pewno z House Flippera na razie nie zrezygnuję, a szczególnie, że ma być jeszcze D L C związany z ogrodami, to tym bardziej będziemy na pewno ten temat e, ciągnąć dalej. I jeszcze jedna rzecz. Kurde, znowu zapomniałam! Jak to jest? Ja nie wiem, jakoś z koncentracją mam problem dzisiaj. Miałam coś powiedzieć i znowu zapomniałam, co miałam wam powiedzieć. Mm, dobra, House Flipper, coś na ten temat. City Skyline, to wiecie, że na razie będzie trochę odcinków też City Skyline, ale to nie w osobnej playliście. Dobra, nie wiem, nie przypomnę sobie. Jak sobie przypomnę, to powiem wam jakoś, nie wiem, w jakimś ogłoszeniu na Team Scarlett albo na moim YouTubie, a to dlatego, że już powoli będzie się kończyć film, więc ja nie będę się siedzieć i tutaj zastanawiać nad tym, co ja wam, kurczę, miałam powiedzieć na ten temat, bo nie ma to chyba większego sensu, prawda? Dobra.
Kochani moi, mam nadzieję, że ten dom Wam się spodoba, że spodoba Wam się łazienka. A, wiem, co chciałam Wam powiedzieć. O kurde, o, super, przypomniałam sobie. Ja wiem, jest jedna łazienka na parterze i ona jest akurat przy sypialni. Ja wiem o tym i to ja zawiniłam, ponieważ zapomniałam o tym, że muszę wydzielić jeszcze jedno miejsce na łazienkę w tym wnętrzu, ale już wszystko umeblowałam i ja się kapnęłam z tym, słuchajcie, jak już kończyłam tę łazienkę, którą właśnie teraz oglądacie, więc no nie będę wszystkiego usuwać i przestawiać, bo już mnie szlag trafił. Stwierdziłam, że no trudno, zrobimy sobie w piwnicy łazienkę i być może, znaczy być może na pewno będzie też na piętrze, może, może gdzieś wydzielę miejsce na samą taką toaletę, tak dla gości, teoretycznie, żeby coś takiego funkcjonowało, natomiast no już trudno, musimy jakoś przeżyć, więc tak zdaję sobie sprawę, nie musicie na mnie krzyczeć i, i wołać: Karla, co to odwaliłaś, ponieważ ja wiem bardzo dobrze, że to jest mega wielki błąd z mojej strony, ale jak mówię, wybaczycie mi, prawda? Nie będziecie się bardzo gniewać o to na mnie. I jeszcze było coś odnośnie tego domu. Mm. Ale kurczę, nie wiem co. Będziemy kończyć, tak czy siak. Gardło już powoli boli, bo jeszcze nie jest w pełni sił, nie jest w pełni zdrowia. Zapraszam Was oczywiście też na inne serie na moim kanale. Zapraszam Was do obejrzenia ostatniego odcinka Barbie. Być może kiedyś oglądaliście tę serię, więc fajnie byłoby zobaczyć sobie to zakończenie, czyli ślub naszych bohaterów. Zapraszam Was na cudowną Audrey, ponieważ ja wiem, że na razie niewiele się tam dzieje w tych dwóch odcinkach, ale są naprawdę one takie jakby w, wkręcające powoli w fabułę. Następny odcinek już będzie przypomnieniem co i jak, więc jest bardzo ważnym odcinkiem, a potem będą się działy bardzo różne rzeczy i będziecie mogli się spodziewać cutscen i innych takich tam pierdółek, więc powinna Wam się ta seria spodobać. Będzie bardziej kręcona, że tak powiem, jak serial, aniżeli gameplay, ale nie no, gameplaya też tam będzie dosyć dużo, no ale będzie raczej tak, że co odcinek będzie cutscena, wszystko mam zaplanowane, zapisane i mam już gdzieś jakieś tam ponagrywane różne fragmenty, więc zapraszam bardzo serdecznie. Co do tego odcinka związanego z przypomnieniem Audrey, nie jestem w stu procentach pewna, czy on pojawi się w piątek, bo teoretycznie chciałam, żeby Audrey pojawiła się co piątek, ale na pewno zdajecie sobie sprawę z tego, że niestety tutaj mam bardzo dużo pracy, bo sama playlista moja na moim kanale Audrey jest bardzo długa i ja muszę ją przejrzeć, jakieś notatki sobie zrobić, żeby jakoś tam Wam to fajnie przedstawić też i Was nie zanudzić.
Więc, y, mam nadzieję, że nie będziecie się gniewać, jeżeli nie zdążę, bo też wiadomo, że inne obowiązki niestety mam. Dlatego, ym, tak mniej więcej w piątek, ale nie zdziwcie się, jeśli w piątek pojawi się coś innego. A póki co dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam Was na inne filmy na moim kanale, zapraszam Was na Facebooka, Instagram i tak dalej i tak dalej. Widzimy się, kochani, następnym razem. Podziwiam tych, którzy dotrwali i wysłuchali cały monolog. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!